Garderoba.
Tu są.
Garderoba, tak.
Są takie rzeczy.
Karolina, nawet Karolina Korwin-Piotrowska się maluje, korzysta z makijażu.
Ale mnie tak, i tak już nic nie uratuje przecież. Wiemy o tym obie.
Nie, dzisiaj bardzo młodo wygląda. Barbara, ty prosto z samolotu.
Tak.
Gdzie byłaś?
Ja, ja, ja po prostu z samolotu straciłam głos, że jesteśmy kobiety pracujące, Agnieszka.
Powiedz. No a dzisiaj ile mamy do mówienia, więc
Koniem. Prawda?
Ale opowiedz o koniach, Agnieszko.
lepiej się ogarnij. A ja jestem prosto ze stajni, właśnie przyjechałam.
Opowiedz o koniach. I wali od ciebie końskim łajnem.
No nie, bez przesady, taką trochę stajnią, no. O, tak, tak ładnie.
Bardzo klimatycznie się zrobiło.
Właśnie nie umiem, słuchajcie, robić zdjęć ani tego, tak żeby wideo, żeby nie było widać, żeby nie zasłaniać tej twarzy, ale chyba to opanowałam właśnie.
Ojej, jesteśmy piękne.
Boże, jakie jesteśmy ładne.
Bardzo.
Ale takie czarne, w sensie, że brunetki.
Telewizja kłamie.
Dobrze.
Lubię ten słowotok Agnieszki, naprawdę on jest taki. Ale dzięki Agnieszce znam określenie laska z Polandu i uważam, że bardzo często je stosuję. <laughs> Laska z Polandu.
Laska z Polandu, no.
Dzięki komu znam to? Dzięki Agnieszce Jastrzębskiej.
Ja muszę pomyśleć, co ja dzięki tobie znam. Coś ci dzisiaj mówiłam, że się bardzo uśmiałam. A, nie, nie, że się uśmiałam, tylko że pamiętam twój świetny tekst, Karolino, o księgarni muzycznej.
Na Molière.
I dowiedzieliśmy się tutaj czego? Barbara, zdradzimy to? Że Karolina zajęła drugie miejsce, była wicemistrzynią na Olimpiadzie Wiedzy o Muzyce.
Że co? Taka jest dziewczyna.
Myślała, że dzięki temu się dostanie na historię sztuki, ale musiała sama.
<laughs> I tak się dostałam.
I tak musiała się sama dostać. Ale ty tam chyba na trzecim miejscu się dostałaś, nie? Jakoś tak wysoko.
No, a miałam najgorsze świadectwo ze wszystkich.
Dlaczego?
Bo się nie uczyłam.
Ty się nie uczyłaś? Bo się tej muzyki uczyłaś.
Ja kiedyś za, za to miałam zagrożenie ze sztuki.
Naprawdę?
Kazali mi coś tam namalować. To było w gimnazjum. I namalowałam i wygrałam konkurs ogólnopolski.
Mm.
Się okazało, że mam talent ukryty, a zrobiłam to za karę.
I, i dostałaś lepszą ocenę?
Dostałam szóstkę.
A, no to dobrze, no to dobrze.
<laughs>
A ja wygrałam olimpiadę z polskiego, jak już tak się chwalimy, i nie zdawałam matury.
Ale ty to nagrywasz, tak? I to pójdzie do internetu, tak?
Tak, właśnie tak.
Zajebiście. Jastrzębska po prostu, Jastrzębska znowu mnie zachwycasz. Po prostu zadziwiasz.
A ty, Karolinko, mnie.
I polały sobie po prostu lukerku, lukerku,
Cudownie, się zrobiło milusio.
Lukierku.
lukerku.